Witajcie, witajcie moi mili na moim kanale. I już tradycyjnie zapraszam do mojej małej, skromnej kuchni. Moi mili widzowie, bardzo dziękuję za oglądalność, za komentarze, no i za wciśnięcie dzwoneczku. Bardzo Was proszę, abyście mój kanał polecili swoim przyjaciołom, swoim znajomym, żeby wcisnęli dzwoneczek, bo dzięki temu, że Wy wciśniecie dzwoneczek i mój kanał się może rozwijać. To tyle podziękowań, nie będę dużo gadał, bo zaraz będą komentarze, że za dużo gadam, a za mało robię. Dzisiaj sobie pokażę wędlinę, która na dzień dzisiejszy jest bardzo lubiana. W latach Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej była poszukiwana, a początki, można powiedzieć, tej kiełbasy powstały w latach panowania Augusta III Sasa. To król August rozpropagował polowania, tak zwane słynne, dla przyjemności, a jak również dla zaopatrzenia dworu w mięso na cały rok. Polowania odbywało się zazwyczaj późną jesienią i zimą. I prawdopodobnie, tutaj też nie będę mówił, że na 100%, jedną z wędlin, którą robiono, właśnie nazwano kiełbasą myśliwską. Dla uczczenia myśliwych, którzy polowali i ubijali tą zwierzynę i dostarczali do dworu. To tyle kawałkiem historii. Zaczynamy produkować kiełbasę myśliwską. Co do naszej kiełbasy myśliwskiej potrzebujemy? Mięso klasy pierwszej. Jest to mięso chude, bez ścięgien, bez tłuszczu. Ja dałem to mięso od szynki. Drugim gatunkiem mięsa jest mięso wieprzowe klasy drugiej. To znaczy już tu można dać wszystko. Łopatkę, karkówkę, boczek, wszystkie kawałki mięsa, jakie tam mamy w domu, czy kupimy, możemy wszystko do naszej kiełbasy dać. I trzecim gatunkiem mięsa jest mięso wołowe klasy pierwszej ścięgniste. To jest mięso tak zwane gulaszowe, ja już mam zmielone, bo miałem taką możliwość, żeby mi w sklepie zmielili.
Teraz pokażę, jakie dam przyprawy do mojej kiełbasy myśliwskiej. Mieszanka peklująca, pieprz czarny, jałowiec mielony, czosnek świeży, cukier oraz lodowata woda. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to trzeba zmielić mięso, więc zaczynam mielić. Pierwszym mięsem, jakim pomielę, będzie mięso klasy pierwszej, te od szynki, na siatce 13 mm. Zmieliłem siatkę na 8 mm i na tej siatce zmielę całą mięso klasy drugiej, znaczy się wszystkie te pozostałe mięso. Z łopatki, z karczku, z boczku, to co mamy. Mięso mamy już pomielone, wieprzowe. Teraz zajmiemy się dalszym rozdrabnianiem mięsa wołowego, tak zwanie kutrowaniem. Blender mamy naszykowany, więc wrzucimy teraz nasze mięso wołowe. Jest bardzo mocno wychłodzone, wręcz praktycznie podmrożone, bo to jest bardzo ważne. I pamiętajmy, że tym razem kutrujemy krótko. Nie tak jak do innych wędlin, bardzo mocno rozbite mięso nożami, tylko krótko. Ja Wam to jeszcze pokażę. I do mięsa dodajemy połowa mieszanki peklującej, pieprz czarny, jałowiec, cukier oraz czosnek, który wcześniej przecisłem przez przeciskarkę. I wlewam lodowatą wodę, tylko dozujemy.
Zamykamy i jedziemy. Sprawdzimy temperaturę. Proszę, jest 15 stopni. To jest idealne. Taki farsz. Może on się dobrze już trzyma. Po prostu nie za dużo. Krótko. Miskę mamy już przygotowaną. W pierwszej kolejności wrzucamy całe mięso wieprzowe oraz te drugie. Wsypujemy pozostałą część mieszanki peklującej i mieszamy, aż mięso nabierze swojej kleistości. Tak, mięso już puściło swój klej i teraz dołożymy mięso kutrowane, znaczy się wołowinę. I dalej mieszamy. Tak. Nasz farsz jest gotowy, więc go na chwilę odstawiamy na bok, a ja przygotuję nadziewarkę. Nadziewarka napełniona, więc teraz będziemy jechać jelita wieprzowe. Ja będę jechał kaliber 26-28 mm.
Farsz jest wyjechany z jelita. Teraz musimy ładnie te jelita pookręcać. Jak przed chwilą na filmie widzieliście, moja myśliwska jest właśnie na osadzaniu. Czas osadzania w temperaturze pokojowej od 2 do 3 godzin. Jeśli chcecie przytrzymać to do rana, jak ja będę to trzymał, to potem trzeba przenieść to do miejsca chłodnego, znaczy do lodówki i można trzymać nawet 12 godzin. A na ten czas oczekiwania do dalszej obróbki termicznej chcę wypić wasze zdrowie, moich szanownych widzów. Życzę wam wszystkiego najlepszego i dużo słonka. A, dobre piwko, chłopacy. Widzimy się jutro. Cześć!
Minęło 24 godziny od ostatniego wędzenia i pieczenia. Kiełbasa została powieszona w przewiewnym miejscu, gdzie studziła się naturalnym powietrzem. Po tym czasie wraca po raz drugi do wędzarni, gdzie będę ją teraz wędził dymem zimnym, rzadkim dymem zimnym. Czas takiego wędzenia minimum 2 godziny, maksimum 12 godzin. Można się wspomóc wentylatorem w pierwszej fazie suszenia kiełbasy. Witajcie, witajcie moi mili i zapraszam na finał. Moja kiełbasa myśliwska suszyła się 4 dni i jest gotowa teraz, żeby ją smacznie zjeść, a wcześniej zobaczyć, jak wygląda i wam powiem, jak smakuje. No to jedziemy. Tak wygląda moja myśliwska. Jest ładnie pomaszczona, widoczne prześwity tłuszczu. A teraz odetnę jeden kawałek i zobaczymy, jak wygląda na przekroju. O, wygląd ma tak jak za dawny czasu. No, jest po prostu piękna. Powiem tylko tyle na razie, że jak ją teraz tutaj kroiłem na plasterki, to zapach fenomenalny. Prawdziwej, suchej, naszej polskiej myśliwskiej. A teraz spróbuję. Przepraszam, jeszcze nie zjem. Co ja mogę powiedzieć jeszcze do tej kiełbasy? Nasze polskie dawne wędliny naszych ojców, dziadów były dobre. I naprawdę, tak samo jak ta myśliwska jest, naprawdę jest super. Tylko ją zrobić i zabrać na wycieczkę. Albo do lasu, albo nad wodę. Tego wam tylko życzę.
I tym myśliwskim akcentem kończę dzisiejszy film. Proszę o komentarze, o polubienia, no i o wciśnięcie dzwoneczka, kto jeszcze nie wcisnął. I zapraszam na kolejny film. No to na razie cześć, trzymajcie się.